Czołem internecie, z tej strony Mary z To ja go tnę i dzisiaj zabieram Was na e, przejażdżkę po temacie plot twistów. Czym są plot twisty, jak je stosować, e, jak reagować, gdy gracze przewidzą nasze plot twisty fabularne i jak sobie z tym wszystkim radzić. Od początku. E, czym w ogóle jest plot twist? Jest to e, narzędzie narracyjne, które jest stosowane w scenariopisarstwie podczas konstruowania fabuły i po polsku tłumaczy się je jako zwrot akcji. Zwrot nie bez przyczyny, ponieważ te elementy narracyjne mają te zdarzenia, mają za zadanie wywrócić troszeczkę tor biegu fabuły, która, która idzie w jakimś oczekiwanym kierunku i mają za zadanie skomplikować ten kierunek albo go zupełnie zmienić, doprowadzając do ujawnienia zupełnie innych niż te przewidywane przez odbiorcę wydarzeń. To jest ciekawe zagranie narracyjne, ponieważ wprowadza A. napięcie, B. emocje, C. No, pozbawia tego poczucia przewidywalności. Plot twist jest dobry, kiedy nie jest przewidywalny. I okej, wszystko sobie to teoretycznie możemy wyjaśnić. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat plot twistów, zwrotów akcji, zachęcam do poczytania po prostu teorii literatury scenariopisarskiej, głównie Campbell i Fogler, e, którzy w podróży autora, w Bohaterze o tysiącu twarzy już o tym opowiadali wielokrotnie. E, Po, polecam też zaprzyjaźnić się z poetyką Arystotelesa, poetyką, e, którą, którą napisał już bardzo dawno temu i z której te struktury także wychodzą, a w zasadzie przede wszystkim wychodzą. Istnieje też na, na, na rynku także polskim bardzo, bardzo dużo książek na ten temat, w których możecie sobie o plot twistach więcej poczytać. Co ja sugeruję, jeżeli chodzi o wykorzystanie w waszych sesjach, waszych przygodach, w ogóle w er pe gach? Zwrot akcji, czyli coś nieprzewidywanego, coś, co skieruje nas na inne tory, yy, sprawi, że emocjonująco będziemy wyczekiwać dalszej części, bo nie spodziewaliśmy się takiego obrotu spraw. Yy, jak, jak to wprowadzać? Gdzie tego szukać? Na przykład yy, możemy yy, standardowo za, za, yy, zastosować tak zwane czerwone śledzie, czyli red herrings, yy, czyli fałszywe tropy de facto. Coś, co, yy, co nas będzie mylić, jakieś fałszywe wskazówki, to też się często tyczy właśnie fałszywych antagonistów, którzy na początku e, kreują się, czy a, p, p, projektanci tych fabuł kreu, kreują ich na antagonistów, a tak naprawdę wcale nie są antagonistami tymi per se, tymi właściwymi. Różnego rodzaju mylne wskazówki, które najpierw nas prowadzą na pewien obrany tor, a potem nas z tego toru wyprowadzają, bo jednak no, okazały się rzeczywiście fałszywe.
Mogły to być na przykład też nagłe zmiany sojuszy, tak? Czyli nasz przyjaciel staje się wrogiem. Tutaj bardzo często możemy zastosować wspomniany już gdzieś przeze mnie archetyp shapeshiftera. Także przeczytacie więcej o tym i o archetypach bohaterów Campbella i Foglera. Czyli shapeshifter, czyli właśnie taki bohater, który może być najpierw przyjacielem, a potem staje się wrogiem, albo na odwrót. Jest wrogiem, ale staje się przyjacielem. Możemy na przykład podać tutaj postać Snape'a z Harry'ego Pottera, który na początku ma być właśnie takim fałszywym antagonistą, ma być tym złym, którego uważamy, że on jest odpowiedzialny za, za zło, a tak naprawdę on pomaga. I to jest właśnie klasy-, klasyczny shapeshifter. Podwójne motywacje bohaterów niezależnych, którzy w jakiś sposób no, mają, e, mają jakiś ukryty cel, jakąś swoją agendę, której nie zdradzają na początku. Na początku na przykład cel wasz i e, bohaterów niezależnych może się pokrywać, ale potem w trakcie e, wychodzą e, gdzieś tam jego prawdziwe motywacje, które są sprzeczne na przykład z motywacjami naszymi. Czyli przykładowo e, możemy się zaprzyjaźnić z jakimś bohaterem niezależnym, który tak samo chce zdobyć, nie wiem, spaczeń w klasztorze La Maison Tal w Liczmistrzu. No i współpracujemy z nim, a potem się okazuje, że my chcieliśmy ten spaczeń dorwać i go zniszczyć, bo on wpłynie negatywnie na świat, a nasz sojusznik, były sojusznik, chce go dla siebie, bo chce zdobyć władzę. Więc sprzeczne motywacje z naszymi, czy te ukryte takie agendy, to jest coś, co też może być właśnie takim punktem zwrotnym, który wpłynie na to, że do tej pory ta ścieżka fabularna była inna, a teraz musi obrać zupełnie inny tor. Wydaje mi się, że taki, jeżeli mamy taki, taki moment, że nasi gracze na przykład e, wpadną na to, jaki ten plot twist może być, zaczął, zaczną za szybko podejrzewać, co się będzie działo i gdzie ten zwrot ma się pojawić. Wydaje mi się, że fajnie, jeżeli spróbujecie po pierwsze nie przejmować się tym, bo tak może być. Po drugie, dać im poczucie jednak sprawczości, żeby doszli szybciej do pewnych wniosków, a po trzecie, e, nagradzać ich za to. Ale żeby wam to narzędzie nie uciekło i żebyście nadal z tego plot twistu mogli w jakiś sposób skorzystać i wykorzystać e, w strukturze dramaturgicznej, fabularnej, tak żeby jednak trochę zaskoczył graczy, możecie spróbować takiej techniki jak tak i. Czyli bohaterowie, gracze powiedzą wam, dobrze, to my idziemy do tego urzędnika w gabinecie, bo to jednak on za wszystko odpowiada. I oni faktycznie przewidzieli, że ten wasz sojusznik ma tę inną agendę, ukryty cel, ukrytą motywację i jest ona mocno sprzeczna z motywacjami czy celem waszych, waszych bohaterów. I no, możecie się zgodzić na to, tak, nagródźcie waszych graczy, że są łebscy i na to wpadli. I zróbcie tak, ale dobra, idziecie tam, ale on przewidział, że wy to zrobicie i na przykład nasyła na was całą swoją paletę ochroniarzy. Albo inną rzecz, którą możecie wprowadzić jako taki dodatkowy plot twist, taka finta w fincie, plot twist do plot twistu, żeby nagrodzić graczy, a jednocześnie, żeby znowu dać im poczucie takie, że pomimo, pomimo tej sprawczości, no jest coś, co ich zaskoczy, co momentalnie i naturalnie też wpłynie na ich emocje, na zaangażowanie i na to, że nie będą się tego spodziewać, więc będzie to też ekscytujące i dobre fabularnie. I też pokażę jeszcze jedną rzecz, mianowicie to, że taki N P C, który zareaguje nawet na przewidziane akcje bohaterów, pokaże nam to, że on też żyje, że świat dookoła, fikcyjny, który tworzymy, również reaguje. On nie stoi w miejscu, nie czeka na decyzje i działania graczy, tylko też przewiduje pewne zachowania i też ma swoje osobowości, swój spryt i swoje, swoje działania, swoje decyzje, które wpływają na graczy i które wpływają też na rozwój wydarzeń. I taki na przykład właśnie ten nasz urzędnik, który już został podejrzany i za szybko odkryty, może na przykład się okazać, że, nie wiem, połknął ten artefakt i wyskoczył przez okno, jak w Sherlocku Holmesie i wpadł do Tamizy. Albo na przykład wyrzucił ten artefakt, albo go spalił. I co się wtedy dzieje? Coś, co sprawi, że, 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 że zadzieje się coś jeszcze innego. Tak i. Nie proponuję, żebyście bawili się w nie ale, bo wtedy faktycznie gracze mogą mieć poczucie, że muszą czekać na ten plot twist w momencie, kiedy ty go, mistrzu gry, zaplanujesz, a nie kiedy oni sprawczo sami do tego dojdą. Więc zdecydowanie e, technika tak i jest e, moim zdaniem bardziej dynamiczna, bardziej progresująca i bardziej e, nagradzająca graczy. Druga rzecz, jeżeli chodzi o plot twisty i takie e, trochę kierowanie, takie w cudzysłowie wodzenie za nos graczy, to jest tak zwany foreshadowing i budowanie napięcia. Zaczynajcie od takich stawek, które są, które są powiedzmy małe, małe, małe emocje. Zacznijcie od takich niepokojących sytuacji, które po prostu eskalują w miarę progresu fabuły, czyli niech w Zewie Cthulhu na przykład bohaterowie najpierw słyszą tylko jakiś łopot skrzydeł nad nimi. Niech nie będzie to od razu wielki potwór, który zlatuje na nich i jest wielka walka epicka końcowa, tylko niech to będą takie przesłanki. Foreshadowing, jak to ładnie się mówi, czyli zapowiedzi. Zostawajcie, zostawiajcie, rozsiewajcie takie subtelne wskazówki, e, które pojawiają się w świecie gry, w waszym przedstawionym świecie. E, To można też nazwać tak zwanym enviro storytellingiem, czyli narracją środowiskową. E, Wszelkiego rodzaju e, na przykład, nie wiem, listy gończe za e, antagonistą. Pokazujmy, czego on dokonał, dlaczego jest ścigany, albo spróbujmy rozsiać jakieś, jakieś innego rodzaju wskazówki, które będą troszeczkę nawiązywać do tego, że ten plot twist ma się pojawić, tak? Czyli Przekazujmy takie informacje, które nie są tylko jawne, bezpośrednie i kierują graczy na tą przewidywalną ścieżkę, ale zasiejmy jakieś ziarno wątpliwości. Może ten bohater, który jest naszym sojusznikiem i z nami rozmawia, niechcący coś palnie, niechcący ujawni kawałek swojej motywacji albo przyzna się do czegoś, albo ujawni więcej informacji niż wcześniej mówił, twierdził, że miał. To są takie subtelne rzeczy, to są takie delikatne wskazóweczki, które możecie poumieszczać w świecie, nawet w dialogu zmieścić. Może na przykład gdzieś w dialogu zmieści się jakaś informacja o tym, że nasz bohater niezależny, nasz sojusznik na przykład bardzo, bardzo gdzieś tam boi się śmierci, nie chce umrzeć i, i ciągle mówi o tym, że on ma wizję o tym, że umiera. I może na końcu rzeczywiście umiera. Jest to też pewien element bardzo bezpośredniego, ale też foreshadowingu. Ja dużo bardziej preferuję i zachęcam do budowania takich właśnie subtelnych rzeczy. Takiego celowego budowania emocji od podstawowych do rzeczywiście wysokich i epickich. Tak jak już mówiłam, jeżeli gracze przewidzą wasze plot twisty, wasze zwroty akcji, jeżeli w jakiś sposób wpłynie to na e, otwarcie innych warstw intrygi i, e, i emocje, napięcie siądzie po prostu, bo za szybko się coś okaże, nie panikujcie. Po prostu ich wynagrodźcie, spróbujcie zrobić to tak i e, zmieńcie perspektywę. Może na przykład to, co oni odkryli, jest tylko częścią wielkiej fabuły. Może ten urzędnik, który miał być waszym e, podstawowym antagonistą, może on jest tylko pionkiem w rękach jakiegoś innego dużego gracza, dużej, grubej ryby. Możecie tak zrobić, wprowadzić coś takiego i powiedzieć, dobra, to to był tylko strażnik tak zwany, tak? Czyli Guardian Threshold. Też przeczytacie o archetypach u Campbella i Foglera na ten temat, że jest to po prostu jeden z bossów, który gdzieś tam, czy mini-bossów, który gdzieś tam pracuje dla tego wielkiego antagonisty. Nagradzajcie graczy za spryt, bo zawsze warto, a też posłuchajcie, jakie oni mają pomysły. Może na przykład e, podsuną wam swoimi e, wskazówkami, swoi, swoimi wnioskami ze wskazówek e, jakiś pomysł na inny plot twist. Może ten plot twist, który, który oni o, odkryli, już jest spalony, już nie uratujecie go. Spróbujcie wtedy poszukać e, innego, który będzie spójnie nawiązywał do tego, co oni zrobili. Więc e, pobawcie się tym, e, nie panikujcie. Pamiętajcie, że ten świat powinien iść naprzód i powinniście się wszyscy w tym dobrze bawić, a im więcej rzeczy, które mogą zaskoczyć graczy, tym lepiej, bo więcej emocji. Subskrybujcie, lajkujcie. Jeżeli wam się podobało, piszcie w komentarzach, jak to u was też wygląda. I jeżeli chcecie więcej tego typu poradników, to dawajcie znać.